Witajcie serdecznie na moim kanale ASMR Antek opowiada historię. Dzisiaj jestem jako Grinch. Ja jako Grinch będę dzisiaj zabierał prezenty. A zgodnie z prezentami, no to mam dla was taką propozycję. Piszcie komentarze pod publicznością i bardzo potrzebuję już tych łapek, bardzo potrzebuję tych subskrypcji, bo niedługo już na przykład nie będę nagrywał. I co się stanie? To się stanie, że jak nie będzie łapencji, to będzie mi smutno. Więc po prostu pod publicznością dawajcie serduszka, łapencje i subskrypcje, jeżeli możecie. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. A teraz przechodzimy do gierki. Dzisiaj będziemy każdemu zabierać prezenty z choinki. Idziemy do każdego dzisiaj mieszkanka i będziemy po prostu, no, zabierać prezenty, no nie? No. Także idziemy pod każdą choinkę. Tutaj zabieramy. Coś nie mogę, coś się nie da. Jeżeli wy umiecie, no to napiszcie mi pod publicznością, jak to się robi, bo ja nie wiem, a potrzebuję wiedzieć. A kto lubi Sylwester, ten zostawia łapencję, a kto nie lubi, zostawia łapkę w dół. No, mam nadzieję, że dużo dzieci lubi. Zobaczcie, zorza polarna. Ja nie mogę! Zorza polarna w Brookhaven. Muszę pokazać potem to swojej mamusi. Tak, jak ona to zobaczy, to po prostu będzie w szoku. Ja nie mogę. Oh my gosh, ale fajnie. Jeju. Okej. Ale bardzo mi serdecznie będzie z tego powodu miło, gdy mnie zasubskrybujecie, dajecie mi serduszko Łapęce w górę i w dół. <laughs> No w dół, jak komuś coś się nie podoba. A jak komuś się coś nie podoba, to niech pisze pod publicznością. Ja i tak nie lubię świąt, ja Grinch nie lubię świąt, także no muszę sobie jakoś tutaj ogarnąć różne rzeczy. A wy oczywiście możecie zostawiać te łapęce, te serduszka. A wiecie, po co mi serduszka pod publicznością? Dlatego, że bardzo tego potrzebuję, bo niby no jakoś tak to wyszło, <laughs> że po prostu będzie to. Ale teraz idę na cmentarz, bo moja babcia niestety umarła. Bardzo moja ukochana babcia, nazywała się ona Grinchowa. Grinchowa się nazywała. Grinchowa się nazywała ta moja babcia. O, tutaj jest nawet jej grób, zobaczcie. Grinchowa jest napisane. Grinchowa. No, więc niestety. Ale już niestety musimy iść od niej. No, więc tak to. Bardzo Was pozdrawiam. Oczywiście pozdrawiam tych subskrybentów, co wcześniej pozdrawiałem, dalej pozdrawiam. Bardzo dziękuję za te subskrypcje. Jesteście bardzo mili, ale fajnie by było, gdyby każda osoba dała subskrypcję lub łapencję. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. A teraz idziemy sobie zbudować swój domek. Tu sobie zbuduję domek, a wy sobie piszcie ciągle pod publicznością. Bardzo mi serdecznie będzie z powodu z tego miło, że jesteście tutaj na żywo ze mną. Możecie dalej być na żywo oczywiście. A kto jest na żywo, to bardzo po prostu potrzebuję tych, co są na żywo, bo chcę, żeby było wszystko starannie obmyślone.
I dlatego chcę, żebyście byli teraz na żywo, bo jak nie będziecie, kto nie będzie, może sobie później obejrzeć ten film na moim kanale. Możecie też znaleźć cały czas na moim kanale ten film, czyli na kanale ASMR Antek opowiada historię, ale teraz sobie będziemy nagrywać studio. Tak, będziemy nagrywać sobie studio. Studio pokoju. Tylko nie wiem, dlaczego to się stało. Zobaczcie, tutaj niby mam srebrny przycisk YouTube w grze, ale w prawdziwym życiu nie mam, więc proszę, żeby w prawdziwym życiu miał srebrny przycisk. Chcę mieć dużo wyświetlanek, róbcie to, żeby miał. Tak, róbcie to, żeby miał. Bardzo chcę srebrny przycisk YouTube'a. Będę bardzo się cieszył z tego powodu, bo będę mógł się w tym srebrnym przycisku YouTube'a przyjrzeć jak lusterko i zrobić taką magię. Ale teraz sobie wychodzimy z domku i pójdziemy sobie na burgera. A wy lubicie burgera? Jeżeli tak, to zostawcie łapencję. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. No i tak. To. No i co jeszcze mam powiedzieć? Mam powiedzieć, że ja pracuję oczywiście w pizzerii swojej, ale dzisiaj nie będę pracował, bo dzisiaj jest zamknięta. Dzisiaj jej nie ma, bo niestety na razie ją zrujnowali. Może jutro będzie, może pojutrze, nie wiadomo. Nie wiadomo, co wypadnie, no nie? A czy to nie jest przypadkiem jakiś znajomy widz? Jeżeli ktoś to jest z was, to zostawcie komentarz. Jeżeli ktoś jest to z was, pod publicznością dajcie. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. No i tak to. Teraz sobie idziemy na burgersa, paparosa.
<laughs> A wy lubicie przychodzić do McDonalda, czy do Burger Kinga, czy do KFC? Powiedzcie, co wybieracie? KFC, Burger King czy McDonald's? Ja to lubię Burger King i McDonald's. A wy? Powiedzcie w komentarzu pod publicznością. Będzie mi serdecznie bardzo z tego powodu miło. Jesteście bardzo subcio. Bardzo was lubię. Ale teraz zamknięte już. Nie no, żartuję. Cały czas jest otwarte. Ale słuchajcie, teraz wiecie, gdzie idziemy? Idziemy się spotkać z jednym kolesiem. Nie wiem, czy go znacie, ale idziemy się z nim spotkać. Może wiecie, kto to jest. Hehehe. Dobra, powiem wam, kto to jest. Zdradzę wam. Idę do kolesia Frediego. Pamiętacie Frediego? Jeżeli tak, kto pamięta, to zostawia łapkę lub komentarz pod publicznością. Będzie mi serdecznie bardzo miło. Również zostawiać serduszko. Bardzo mi z tego powodu będzie miło. I już kończymy. Zapraszam za 2 dni. Za 2 dni nagramy Sylwester. Sylwester będzie za 2 dni na Robloxie. Oczywiście wpadajcie na kanał ASMR Antek opowiada historię, bo tam są różne ASMR. Zaraz będą też ASMR i później będzie Późna Gwiazda.